Haj, dzień dobry. Witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. To się nazywa kuźwa wejście. Prosto zza kulis. Rysiu <laughs> i jego brzuszek. No. Bazyl i Bazyl i Bazyl i też jego brzuszek, bo Rysiu też ma taki duży brzuszek jak Bazyl, tak? Kotki po prostu... Co mu, co mu dupę wąchasz? Cztery minuty. Ja nie mam tego tyłu do przodu, nie. Jest Houston, mały problem, mamy plamkę. Zaraz wam coś pokażę, jak wam to pokażę, to mi po prostu, no nie uwierzycie, nie uwierzycie mi. Zawsze się z tego śmieję, w tym nie ma nic śmiesznego, ale ja się z tego śmieję, że zawsze tak opowiadam, że mi nie uwierzycie. Jak ja bym rzeczywiście miała coś niewiarygodnego do opowiedzenia, nie? Jakby nie było, każda z moich historii jest rzeczywiście imponująca. <laughs> Pół żartem, pół serio. Jak widzicie, tutaj w mojej dłoni jest mop, bo właśnie jeździłam trochę na mopie. O, coś tu źle dojechałam, wiecie? Muszę jeszcze raz to poprawić. W ogóle przez te zasłony coś tak ciemno jak w dupie <laughs> zrobiło. Dobra, ale teraz możemy kontynuować, bo już będę mogła się skupić na mopie, a nie na tym, że tam mi się zrobił mały zaciek, nie? I ja już go nie widzę, już go nie ma, już został zlikwidowany. Mop jak mop, możecie kojarzyć go z vloga. To jest mop z Wiledy, kupiłam go w Biedronce i to jest fajne, że on ma tutaj pojemnik i wlewamy sobie płyn, wodę i nie musimy na przykład pedałować, żeby wytrzepać mopa i pozbyć się trochę nadmiaru wody. Pamiętacie moje ekstazje, nie? Na temat tego mopa? To takie jest niby tak, niby nie. Ja mam czasami do niego taki mały dystans i mieszane uczucia. Me serce raz tak przypierdziela, a raz po prostu ma ochotę pęknąć na pół i wyrwać mi klatę. Ja już go mam dosyć sporo czasu, ale powiem wam, że jeszcze się z nim docieram. Niby, no właśnie, niby okej, ale coś ci nie gra. Właśnie minęły te magiczne cztery minuty, o których wspominałam i zaraz pokażę wam to, czego nie uwierzycie. Pamiętacie, jak wczoraj we vlogu oglądaliście super zarąbisty, fajny, cudowny, wspaniały, zajebisty, tak bardzo smaczny ryż. Ten ryż jest. Nic się z nim nie stało. Posypałam cebulą prażoną, walnęłam kleks keczupu i majonezu i mam do tego trzy pierogi z kapustą i grzybami. Jak widzicie, majonez jest na swoim miejscu. Na razie widzimy rączkę. Poczekajcie. Cześć widzowie, ja mam łyżeczkę. Idziemy właśnie z mamusią jeść. Bo jest pora obiadu i ja będę, zobaczcie, ja będę jadła. A czemu mam łyżeczkę w łyżeczku, to się nie pytajcie. No to taka dłuższa historia, nie? Powiedz. Mama, to jest moja ulubiona łyżeczka.
A psz, a psz. Matko, zobaczcie, co dziewczynka robi. <laughs> Jezu, mama, podnieś to do góry. O matko, co ty wyprawiasz? Ja nie wytrzymam. A jak wachlujesz fajnie, ale wiatr robisz, wiesz? Sympatycznie. Może tak trochę być. Ihi! <laughs> Co dziewczynka robi? Juhu! O matko. A pff, plujesz jeszcze? A pff. Chodź tu, chodź. No idziemy na grubo, nie? Na grubo. Nie, kwiatka nie, B, o Boże. Matko, jak ta dziewczynka krzyczy przy tej zasłonie normalnie. A pfu? Rykłaś na widzów? A pfu? <laughs> Tak? Super. W tle oglądamy reklamę, ale oglądamy Damy i Wieśniaczki. Także bardzo interesujący program. Widzowie, kocham was. Oho. O, jak fajne. Kaka? Kaka? <laughs> Moje ząbki kochane. Te reklamy Berlinki w tle też są dobre. Oni też takie jaja odstawiają, że takie, wiecie, z poczuciem humoru są, nie? Mamusia! Kto tak krzyczy? Bazyl, uciekaj! <laughs> O, Bazyl to się jeszcze zdążył przeciągnąć, nie? Co się tam będziesz stresował? Gdzie ty, gdzie ty uciekasz? Dziewczynko, halo! Chodź, mama tylko skarpetki chciała założyć, halo! Królowa <laughs> jest tylko jedna. Malwinka. To znaczy ja nie wiem, czy tu chodzi o to, że tylko Malwinka się tutaj mieści, bo Mir chyba też by się zmieścił. Mhm. Mhm. Patrzcie, jaka kombinatorka. Co ta dziewczynka robi? Patrzcie, już nogi chcą iść do góry. Chodź, mama te skarpetki tylko chciała założyć. No, ja cię tu... <laughs> Chodź. Co ta mama odstawia? Mamusia umyła podłogę i pieni sobie drugi raz. <laughs> Juhu, lecą na laurkę. Co laurka robi? O ja! Łapie bańki.
Nie, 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 nie. Mamusia będzie może sama tym operować, dobra? Ty jeszcze chwilkę. O matko, co ta dziewczynka majstruje dzisiaj. Naprawdę, ci jesteś wulkanem energii. Chodzi, biega, wspina się, no po prostu, o, krzyczy. Nie? <laughs> Ale ta dziewczynka krzyczy. Słuchajcie, a ja wam chciałam pokazać, że stało mi się takie coś. Nie, ja sobie nic nie zrobiłam. Wiesz buziaczka Malwince? Hmm? O Boże, on chce dać buziaczka Malwince. Malwinka takie miny boczne trochę strzela, ale widzę, że no nie tak w oczy. No co ty robisz? No delikatnie. No zobacz, o matko, Malwinka się wygina aż. Ona nie wie, co się dzieje. Daj buziaczka Malwince. Daj buziaczka Malwince. O nie, Malwinka jak usłyszała, że buziaczki, mówi dziękuję, idę do Rysia. Uwaga, biegnie. <laughs> Chodź do basenu. O matko kochana. Ona nie zdąży chyba. O Boże, mamusia. O Boże, ile piłek. O Boże, wszystkie twoje, tak? O matko, ona zapomniała. O Boże. Żółta? Ale ci te żółte wchodzą w rękę, ja cię kręcę. Jestem osobą, która by mogła pożartować nawet z tego typu rzeczy, ale sytuacje w życiu bywają różne i może z tego lepiej nie żartować. Wygląda, jakbym się kuźwa pocięła, nie? No dobra, no może nie dosłownie, mam po prostu parę takich zadrapań. Ty, kicia kocia, chodź no tu. Chodź, kicia kocia. Kilka dni temu, jak byłam z Laurką w Pepco, ona mówi, że była, i najpierw byłam w Pepco i z Pepco wyszłam zanieść zakupy do samochodu, żeby wejść do Biedronki z pustymi łapami, nie? Ja. Daj mamusi, mamusia też zje piłeczkę. O Boże, patrzcie. Ona już idzie. I tak naprawdę ja nie wiem, co mi się stało, ale to mi się stało w Pepco. Ktoś na mnie czyhał i zrobił mi to niespodziewanie. Nie no, bez jaj. Po prostu wyszłam ze sklepu i ogólnie kropiło. I pamiętam, że jak pakowałam te zakupy do samochodu, to mnie tak tu zaczęło szczypać. I tylko się tak spojrzałam. Mówię, dobra, no wiecie, już się nie zagłębiałam, bo nawet nie było czasu i rura do tej biedry. Marsz, marsz, Dąbrowski. Jest. Kicia kocia przyszła. Bierzesz kicie kocie? O to już czytamy? Patrzcie, co ona robi. Ona chce wszystko. Jezus, co ta dziewczynka robi? Nie wiem, teraz się śmieję, że ktoś mnie zaatakował, a pewnie się o coś otarłam, nawet nie wiem, wiecie, jak to jest. Jak jest coś w stylu, że jak masz ranę, jej nie widzisz, to cię nie boli. Ale w momencie, gdy ją zauważysz, no to tak boli, że człowiek normalnie szpital widzi. Ja nie wiem, czy to jest smaczne, wiesz?
Słuchajcie, a w dzisiejszym filmie chodzi po prostu o to, że ja w końcu spełniłam swoje marzenie.
Dreamstime dot com audio.
To jest od Ani z Instagrama i zostałam prawdziwą twarzą majonezu winiary. Jeszcze kocham i uwielbiam. Nie no, z tym majonezem, z tą twarzą majonezu winiary, to ja się tak śmieję i się nie śmieję. Ja wiem, że to jest nierealne, w ogóle nielogiczne i nieetyczne i nie wiadomo co jeszcze. I nawet gdybym jakimś zasranym cudem dostała kiedykolwiek propozycję, to nie wiem, czy bym z niej skorzystała. Ale jak widać, marzenia się spełniają. Karolina Majonez Kowalczyk. Dzięki serdeczne, kciuka do góry, subskrypcja. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different.